Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny film z mojej gry. Możecie zostawić lajka i suba, a my rozpoczynamy, rozpoczynamy grę. Za chwilkę rozpoczynamy grę. Musimy się załadować tylko i rozpoczniemy grę. A tak to możecie na napisać w komentarzach, czy subujecie już mój kanał, czy jeszcze nie. Jak jeszcze tego nie robicie, to możecie zasubskrybować. Na pięćdziesiąt na, na pięćdziesiąt subskrybentów robię live'a i specjał na live'ie. Więc możecie subskrybować kanał. I czekamy dalej, czy gramy. Czekamy na grę. Czekamy, aż mi się gra włączy. To trochę może potrwać, bo mój internet trochę taki. A jak filmy będą się pojawiać co dwa dni, to... Bo filmy mogą się pojawiać co dwa dni, bo jestem zmęczony na tym montowaniem filmów wszystkich. Tych wszystkich shortsów, filmów, to jestem zmęczony. Bardzo zmęczony. Na następny film spróbuję ogarnąć nam jeszcze jakąś pioseneczkę do grania. I piosenkę do grania i najlepiej piosenkę piosenkę no piosenkę i napiszcie, jaką chcecie piosenki, żeby były. I, i mm, u mnie na kanale może się pojawić dwie gry. Mogą się ta i jeszcze jedna.